Dzień dobry, zapraszam. W dzisiejszym filmie pokażę Wam nową paletę od Huda Beauty, czyli Empowered. Jest to naprawdę bardzo piękna wizualnie paleta. Dzisiaj ją kupiłam, więc jest to dla mnie absolutna nowość. I dzisiaj sobie ją razem przetestujemy. Powiem Wam, czy myślę, czy warto, czy nie wydać na nią trzysta piętnaście złotych. Pokażę Wam swatche i mam nadzieję, że ten film Wam się spodoba. Nie przedłużając, zaczynajmy! W tym momencie na swoich powiekach mam już moją ulubioną bazę, czyli och, nowe opakowanie mam od dzisiaj. Anastasia Beverly Hills Eye Primer. Moja zdecydowanie ulubiona, najlepsza, ukochana baza na świecie. Polecam gorąco. Nigdy mnie nie zawodzi, więc jak coś jest nie tak, to z cieniami, a nie z nią. <laughs> No pięknie wyglądasz mi teraz, głupio się nią pomalować, bo się boję, że ją poniszczę. Jest to taki dziwny jeden cień, który ma taki zatopiony w sobie jakby lubrykant, w sensie ten, w środku ma taki kleik, a po bokach cienie. I tutaj mamy dwa eyelinery, ten i ten. Dziwny koncept, ale spróbujemy. Przejdźmy do najciemniejszego cienia, czyli Confident. Cień nabiera się tak dosyć skromnie na pędzel, w sensie trzeba tak potrzeć, żeby się go tam nabrało więcej. I zaczynajmy. I zaczynam w zewnętrznym kąciku mojego oka. Ja to jestem przyzwyczajona do takich mega napompowanych cieni, że to je trzeba otrzypywać pół godziny pędzel, <laughs> zanim się założy to na oko. Ale tragedii nie ma, bo jak go nałożymy tak więcej, no to możemy jakoś tak w miarę stopniowo ten, tę pigmentację tutaj budować. I no, buduje się bardzo ładnie, więc to jest taki plus. Kto do mnie pisze? Ludzie z pracy o tej porze, ludzie, z dziewiętnasta trzydzieści. Nałożę go tutaj też w załamaniu powieki, bo będę to jakoś odcinać. Widzicie, nawet jednym pędzlem bardzo ładnie się ten cień rozblendował tutaj. Nie jest to taka jakość cieni na pewno jak z palety Be Perfect Carnival, która jest cudowną paletą. Przechodzę do cienia Legacy i ten kolor nabrał się tutaj taką większą jako, y, ilością. Ciekawe, tak, jest o wiele bardziej napigmentowany. To też jest takie troszeczkę średnie, że y, pomiędzy cieniami różni się tutaj stopień napigmentowania. Albo wszystkie powinny być delikatnie napigmentowane, albo wszystkie powinny być mocno napigmentowane. I ten cień bardzo ładnie się tutaj nam y, bardzo szybko też rozblendowywuje, o wiele szybciej niż tamten poprzedni, do którego powracam, żeby dobudować pigmentację. Wiecie, ja też zaczynam od najciemniejszych cieni, żeby tutaj mieć ładne przejścia kolorów. No ale troszeczkę brudzą się te cienie, nie mamy tutaj takiego pięknego, gładkiego przejścia pomiędzy nimi, yy, więc się zacierają w siebie. Tego cienia też się nabiera troszeczkę więcej. I nim już tak zaczynam blendować zupełnie dookoła tego makijażu, żeby go troszeczkę wyczyścić i żeby tutaj te blendowanie było takie bardziej delikatne i przejściowe. Na pewno nie są to najwyższej jakości cienie, jakie znam. I łuk brwiowy czystym pędzlem przecieram, żeby tak Troszeczkę to wszystko ze sobą złączyć. Muszę tak powracać między tymi cieniami, żeby one nie znikały. Od tak, tak drogich cieni bym oczekiwała po prostu troszeczkę więcej, że te cienie będą tak trochę za mnie pracować, a nie, że ja muszę się tak namachać, żeby to wyglądało tak dobrze, jak to może wyglądać, nie? Odcięłam się tutaj y, tak bardzo dramatycznie i przejdźmy do cienia Confident, który aplikuję tutaj w zewnętrznym kąciku mojego łoka. Chcę to pociemnić tym czarnym eyelinerem, bo ponoć tego czarnego eyelinera można też używać jako cienia. Strasznie suche są te cienie. I przechodzę do cienia Get It. I będę go tutaj, uuu, to jest ładny kolor, aplikować na wewnętrzną część mojej ruchomej powieki. Spróbuję jakoś tak zamieszać z tym cieniem Confident. Nie połączyły się jakoś najgorzej są te cienie, więc chociaż tutaj jest taki plusik. Dołożyłam tutaj bazy na moją dolną powiekę. I spróbuję tutaj, widzicie te plamy? Nie wygląda to najlepiej. Tylko ja się boję, że on nie zastygnie, nie? Bo jak nie zastyga w palecie, to czy zastygnie na powiece? O, to jest pytanie. Ale chcę go tutaj tak troszeczkę przyblendować, żeby pociemnić ten, ten brąz, który jest taki no suchy trochę i się takimi troszeczkę plamkami potrafi nakładać. Tak tego Confident tutaj nałożę, ale ładnie się nakłada ten, ten czarny eyelinero cień. I zdecydowanie nabudował mi tutaj pigmentacji, której mi tutaj brakowało. Odetnijmy to. Chciałam mieć takie podwójne odcięcie, ale no nie wiem, nie wygląda to zbyt dobrze, no ale trudno. Tak też tego cienia Confident nakładam tutaj szybciutko na moją dolną powiekę. I te cienie, jak się z nimi tak krótko pracuje, to nie są najgorsze. Gorzej jak próbujemy ja właśnie coś zrobić takiego bardziej ambitnego. Ale tutaj już na dole bardzo ładnie ten blend wygląda, więc no da się. I na dole przejdźmy tak troszeczkę chłodniej i przechodzę do cienia Rebel. I ten cień na żywo jest o wiele cieplejszy niż w opakowaniu. W opakowaniu wyglądał tak szarawo, ale na żywo jest śliczny. Taki delikatnie chłodniejszy od tego, co mam tutaj na całej powiece. No na razie nic mi się tutaj w tym zewnętrznym kąciku nie rozmazuje, więc chociaż tyle. Ale nie podoba mi się ten cień, który tutaj dałam. Wsadźmy paluchy w te złota, co my na to? Uuu, ten, no cudowny. O matko, no te błyski są piękne. I ten jest takim cieniem opalizującym na różne kolory. Ten jest cudowny, muszę go zaaplikować, bo on jest taki foliowy, mamy taką dużą drobinę jakby. Tylko nie wiem, czy on będzie mi kolorem pasował do tego pomarańczu, który mam tutaj, ale spróbujmy. Nałożę to na glitter primer, bo tak lubię najbardziej żyć. Brakuje mi jakiegoś jasnego cienia w tej palecie, wszystkie są dosyć ciemne, a jednak przydałoby mi się coś tutaj na ten kącik, więc tutaj nałożę po prostu biały cień z Anastazji. I Najpiękniejsza paleta na świecie. No. I od razu to inaczej wygląda. Więc tak, Glitter Primer. Aplikuję tutaj na łączeniu tego czarnego z tym pomarańczem. A drugą stroną pędzla wchodzę do cienia Limitless. On tak nie za bardzo ten cień chce mi się aplikować tutaj na pędzel. On jest taki foliowo-drobinowy, ale trochę się udało. Uuu. No i to jest coś pięknego. O wow. No takiego cienia dawno nie widziałam w palecie. No cudo. O tak. Mhm. Jak zaczęłam malować, były takie bardzo drogie cienie. One dwadzieścia funtów kosztowały. To wtedy to było naprawdę kosmos cena. sto złotych za jeden cień. I one miały podobne wykończenie do tego i każdy o nim marzył. Bo patrzcie, jakie to jest złote. Ale to przez to, że to jest cień, a nie sypki, to on się ładnie też na tej powiece zachowuje. Nie zbryla mi tej powieki. Też dajemy go tutaj na dolną powiekę w zewnętrznym kąciku, żeby on tak się rzucał w oczy, jak patrzymy na bok. O tak, to jest to, czego ja potrzebowałam w swoim życiu. No dlatego samego jednego cienia to już mniej żałuję zakupu tej palety. Ten pomarańczowy mi do niego nie pasuje niestety. Troszkę gryzą się ze sobą te kolory. Ja zetrę ten pomarańcz. Aplikujmy tamten cień Rebel. Bardzo szybko ten cień schodzi. Nie wżera się w powieki. Niech to chwilę przeschnie. Dokładam baży i Rebel. I cień Rebel tutaj nakładam na moją ruchomą powiekę. Tak, to do siebie o wiele bardziej pasuje. Ten pomarańczowy tutaj nie pasował do tego. Teraz ten mak- makijaż wygląda tak o wiele bardziej elegancko, więc cieszy mnie to. I tak troszkę dodam tego cienia Confident tutaj na samym tym łączeniu tego złota i tego cienia Rebel, żeby to troszeczkę pociemnić. O! No teraz jestem szczęśliwym człowiekiem. I tak jeszcze troszkę tego złotka, bo tutaj jeździłam z góry, więc tak dobuduję te. No ale jest to coś pięknego. Można z tego zrobić takie mniejsze punkty koloru. I patrzcie, to się tak tylko rzuca w oczy jak... Hmm? Dlatego ja tak lubię tutaj w zewnętrznej części mojego oka ten aplikować takie błyskotki, bo hit, tylko widać, jak się tak patrzymy na bok. Mamy tutaj coś takiego. Chcę tutaj jeszcze troszeczkę tego jaśniejszego błysku dodać, bo jest bardzo ładny, ale nie wiem gdzie. To jeszcze mamy pozostałe błyski z tej palety. Tych jak te dwa, no one wyglądają prawie identycznie. Tamte dwa złote też w sumie wyglądają identycznie. Wolałabym, żeby dodali coś zupełnie innego. Jakieś jasne cienie, no bo serio? Bardzo, bardzo mała różnica jest tutaj tych cieni. I to jest cień Do It i Visionary, które no tutaj ten Visionary jest taki wow, taki niby fancy, no ale to jest ten sam cień tak naprawdę te dwa, które mamy tutaj. Bez sensu jeszcze tego dziwnego z tą O, wsadziłam pazur. Ale tam w środku jest taka wazelina i to jest taki mega klejący cień. No tylko jest bardziej wazelinowy i lejący, co jest troszeczkę dziwne jak na, na takie cienie, więc nie wiem, nie wiem po co te wynalazki. Więc nie wiem po co dawać trzy prawie takie same cienie w takim samym kolorze. No i te dwa złote, które są bardzo, bardzo podobne siebie, też trochę nie czaję. Chociaż no one się troszeczkę od siebie różnią. I ja to chyba... O Jezu. I to ten charyzma się tak bardziej świeci od tego. Sprawdźmy to. Wow. No ten charyzma jest też niesamowity. Jeszcze nałożony na tamten poprzedni, to jest w ogóle szok. Więc na te dwa złote jestem na mega tak. No ale tak kompozycyjnie troszeczkę bez sensu, ale o. No, to jest niesamowity błysk. Wow. <laughs> No, jak mnie znacie, ja błyski to jest, ja uwielbiam, ja jestem taką sroką, jak się coś błyszczy, to ja jestem cała, cała pokryta, więc o tak. Spróbujmy tego czarnego jako eyelinera. Nie wiem, czy to dobry pomysł. No nie ma to takiego krycia, żeby to działało jako sam eyeliner, bo to jest takie żelowe mega w linii wodnej. Na linii wodnej jest to w miarę okej, więc można tego po prostu tutaj użyć. Myślę, że ten cień czarny będzie taki spoko do rozcierania. Nie wiem, jakiś cieni czy coś, ale jako eyeliner... No nie czuję tego po prostu, nie wiem. Czegoś mi tutaj brakuje w tym makijażu, no. Możemy spróbować. Wchodzę do cienia Bold Moves. Ten jest taki dosyć mokry, więc go bez niczego tutaj nałożę tak pomiędzy tym białym a tym brązowym tutaj, tak żeby taką delikatną nutkę czegoś, żeby się tutaj działo. Dodam i to był dobry pomysł, bo to bardzo ładnie wygląda. Ten Bold Moves będzie raczej bardzo ładnie wyglądał na całej powiece. Tym cieniem ten i ten, uff, to będzie ładne. Nie ma tragedii, bardzo ładnie. I tak tym czarnym linero cieniem tak tutaj przyciemniam wewnętrzny kącik jakby. I spoko jest do tego zadania. Dobra, cofam to z tym eyelinerem, od razu mi się przeniósł tu, a tutaj już po tych dwóch minutach zaczyna się rozmywać wszędzie, więc nie za dobrze się ten żeloliner trzyma na linii wodnej i się bardzo odbija, więc mm, nie za bardzo nałożę na linię rzęs kredkę z Mio. <laughs> Dam sztuczne rzęsy i tak dalej i przejdę chyba do swatchy i do podsumowania, co wy na to. Jestem! O, tam widać mój monitor z tyłu. A, Troszeczkę mi się te cienie powytracały, jak próbowałam je jeszcze jakoś tak tutaj doblendować i w blendowaniu pod spodem, jak już na przykład tak dopracowuję na sam koniec makijaż, gdy już mam skończoną tapetę i na przykład mam tutaj podkład i korektor przypudrowany, jeszcze tak próbuję te cienie doblendować, to te cienie tam się już tak dobrze nie chciały przyklejać jak do bazy. Troszeczkę jestem zawiedziona, że jakby już Huda tyle lat produkuje te palety, a ta jakość no, nie jest tak wysoka jak na przykład cienie z BPerfect, gdzie na przykład mamy tutaj paletę, która jest o wiele większa i kosztuje prawie połowę ceny, czy nie wiem, ona może kosztuje dwie stówki, sto siedemdziesiąt, mamy trzy razy więcej cieni, które są dwa razy większej jakości, nie? I jakby, no... Tutaj musicie się zastanowić, czy chcecie po prostu mieć paletę ładną, która jest ładna i się nią szybko pomalujecie, czy chcecie mieć paletę dobrej jakości i ewentualnie na niej troszeczkę zaoszczędzić. Czy ta paleta jest warta trzysta piętnaście złotych? No myślę, że nie. Ja bym za, za pięćdziesiąt to byłabym zachwycona, nie? <laughs> Bo jest bardzo piękna i cienie są okej jakości. No te błyski są super, jakby to, tu żeby nie było. Ale no naprawdę, w tym momencie mamy już tyle palet, które są o wiele wyższej jakości niż ta, że myślę, że naprawdę cena trzysta piętnaście złotych to jest tylko płacenie za markę. No ale z drugiej strony, no są osoby, którym taka jakość cieni jak najbardziej wystarczy. Nie każdy się musi babrać i, i robić takie makijaże jak ja, więc myślę, że jeżeli chcecie zainwestować po prostu w jakąś jedną piękną paletę, żeby się nią pomalować do, do pracy i czasami na randkę wieczorem, to myślę, że jak najbardziej spoko. No to mamy tutaj swatche. W ten sposób sobie możemy przejść przez te cienie i patrzcie, no błyski są przepiękne. Tutaj wszystkie dalej idziemy hyc, hyc, hyc. Tylko ja mam taki problem z tymi błyskami. Ten błysk, ten błysk i ten błysk, one są tak do siebie podobne, że jakby no serio mogli sobie darować i wrzucić coś mega jasnego lub ciemnego lub w innym złocie. Te dwa złote odcienie są przepiękne, ale też one są na żywo tak bardzo do siebie podobne. Mogłyby się troszeczkę bardziej od siebie różnić. No ten jest minimalnie ciemniejszy. I jeżeli chodzi o te kolory, ten czarny da się nim blendować, więc spoko, nie żeby dopełnić. Ale ten Confident cień jest tak suchy, że to słychać, jak robiłam te swatche, słychać jak suchy on jest, nie? Patrzcie. A S M R. Jakby kreda po... Kreda po chodniku. O, i to widać. To widać na tych swatchach, bo no patrzcie, on się tutaj ledwo tak, taki przybrudzony jest i jak w tym przejedziesz, to on, on się ściera. W sensie, no wszystkie się zetrą, ale ten jakoś tak, no ten jest wyjątkowo suchy. Reszta kolorów też, te są strasznie do siebie podobne, trzy, mogli dać coś troszeczkę innego. Mm, no błyski są cudowne, nie?
I to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał i że zostawicie mi subskrypcję i łapkę, jeśli, jeśli, się to, jeśli tak było. I mam, jeśli macie jakiekolwiek pytania, to walcie śmiało i Wam odpowiem. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Pozdrawiam Was serdecznie, Klara. Beauty Empowered. Empowered? Bo już nie byłeś, to woda. Jeszcze trzy tygodnie i wreszcie się napiję piwka. Myślałam, że, że lepiej będzie mi się żyło bez tego piwka, bo na początku było super, ale wiecie co? W ogóle głupio mi strasznie to przyznać, ale myślałam, że tak się świetnie i zdrowo czuję, bo piwka nie piję. A to była chyba mania od sterydów.